Uwaga, przygotujcie się, bo robimy wyścig na apeczkę. Będziemy ścigali się do nowych schronisk. Po prawej mamy takie słabe schronisko, a po lewej mamy lepsze. I tam czekają na nas zwierzątka. Patrzcie, jakie słodziaki tam czekają. Tu są pieski, a tu są kotki. Jakie one schronisko wybiorą? Jakie schronisko wygra? Czy my z Patty, czy Lumi z Niko?
To my wygramy!
Nasze schronisko! Nasze będzie najlepsze!
Zobaczymy! Róbmy wyścig za 3, 2, 1! Szybko łapeczka w górę!
Lecimy!
Biegniemy, ścigamy się, każdy do swojego schroniska! Tu mamy swoje, ja z Patty. Przyjmujemy kotki, pieski.
Niko!
Niko, gdzie ty tam pobiegłeś?
Niko, to nie tutaj!
No do schroniska!
Niko, obróć się! Niko!
Chodź, to nie tu jest wejście, chodź tędy!
<laughs> O nie, przez te swoje oczy krzywo pobiegł w lewo, schronisko masz tu naprzeciwko.
No jestem!
<laughs> Okej, i to jest wasze schronisko.
Dzień dobry!
I tam jest taki kotek trochę wkurzony. A u nas są szczęśliwe. Patrzcie, jak się bawią, mają karmę, piłkę i mają wszystko. Ale słodziak, kliknijcie łapeczkę dla niego. Kto lubi pieski, klika łapeczkę. No to przyjmujemy pieski, kotki, przyjmujemy.
Zapraszamy!
Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy do nas, my zapraszamy!
O, idzie, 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 idzie.
Dawajcie do nas!
Idzie jakiś...
Wow, wow, wow.
Jeju, co to idzie za słodziak?
Jaki słodziak, patrzcie! Da, ciekawe, piesku, stań tu na środku i zobaczymy, jakie te zwierzęta kogo wybiorą, bo to zwierzęta wybierają schronisko. My stoimy i zapraszamy. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Kici, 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 chodź tu, kici, kici!
To nie jest kot, Niko!
Niko, to jest piesek!
To nie jest kot? A!
O nie, on się na ciebie obrazi. Chodź! Chodź do nas, chodź do nas, do nas, do nas!
Chodź do nas, słodziaczku!
Pieśku, tutaj, tutaj!
Chodź, piesku!
Jest! Wszedł do nas, jest!
Wybrał nas!
Aha, Niko, to przez ciebie, bo wołałeś Niko
Niko, dlaczego tak zrobiłeś?
jak na kota, a psy nie lubią, jak się mówi kici kici, tylko się mówi hał hał. Dobra, chodź, chodź, piesku.
Chodź, pieseczku, pokażemy ci!
Patrzcie do nas, patrzcie! Woohoo! Wchodzi do nas, wchodzi, wchodzi do nas, wchodzi. I to jest nasze schronisko.
Ojeju!
Patrzcie, jak wygląda ładnie! Mamy zadbane, mamy różne budy kolorowe, mamy kąpielisko, takie fajne, w właśnie jacuzzi, w basenach malutkich. Mamy też ręczniki dla piesków. Mamy tak samo telewizor, sala zabaw, tu mamy jedzenie, mamy kości i mamy toaletę.
Taka sala zabaw!
Wszystko mamy, co potrzebne dla piesków, tak?
To po prostu jest full wypas!
Gdzie jest? O, patrz, on już poszedł na swoje, jak słodki, zobaczcie, stoi tam.
Ojeju!
Ale słodziak, on już sobie wybrał swoją budę. Chodź, piesku, tutaj będziesz mógł też popływać. Patrz na to, tu będziesz mógł sobie popływać z kaczką. Patrz, patrz, patrz.
Tu jest taki mniejszy basenik dla niego idealny.
Ojeju, patrzcie, skoczył, pływa se.
A on wybrał ten większy.
Patrz, jak pływa, <laughs> haha, jak fajnie se pływa, ale ekstra.
<laughs>
Piesek mu się podoba. A tutaj mamy właśnie też sklep. I wiecie, że mam kolekcję piesków? Patrzcie, tu jest poduszka Shiby, taki pokój i nowe koszulki. Patty też jest różowa, moja, Smile Slow Team czarna i nowe latające dyski. Na wakacjach możecie se porzucać. I teraz wam pokażę Czekaj, czekaj, wam pokażę na kamerce. Tutaj sobie zjadę jeszcze troszeczkę niżej. O, patrzcie, mamy tu latający dysk i ja go mam tutaj w prawdziwym życiu, patrzcie, możecie sobie porzucać. To jest dysk Shiby, pieska mojego kochanego. Wpadajcie, link w opisie smileslow.pl, zapraszam, miejcie. Możecie sobie porzucać, tak samo mieć poduszkę Shiby, zobaczcie, z kością. Ja mam też dla piesków rzeczy, na przykład koszulka, widzicie? Wpadajcie, link w opisie, fajne rzeczy czekają na was. No, a teraz zaopiekujmy się kolejnymi pieskami, Patty.
No zaopiekujmy się, idziemy po kolejnego, chodź.
Chodźmy.
Zapraszamy do nas, chodźcie do nas, do Niko i Lumi, chodźcie.
Idziemy, idziemy. Ciekawe, kto ich wybierze. O, idzie kolejny piesek.
Jak widać nie umiem.
O, nie umie gwizdać, serio. <gasps> Przyszedł Chase.
Ajajaj. O, chodź, chodź, chodź.
O, patrz jak dyrda
Chodź, chodź.
Do nas, do nas!
ogonkiem.
No chodź, chodź do nas, chodź.
Chodź do nas, chodź do nas, piesku, mam kość, mam kość.
Damy, ja też mam kość, ej, chodź, chodź.
Pokaż tą kość, zobacz, tak, taka.
Chodź, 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 mam kość, mam kość, piesku, chodź tu. O, o, o.
Chodź tutaj. O!
No
I?
Ty masz smaczniejszą kostkę,
chodź, chodź.
Jest!
wezmę od ciebie.
Ej, ten piesek gada. Cześć, piesku.
Cześć, no pewnie, że umiem gadać. Myślałem, że nie umiem gadać?
Ej, patrzcie, ten piesek gada, słyszysz go?
Jaki słodziak!
Chodź, piesku.
Znowu poszli do nich, masakra.
Zobacz, zobacz.
Czy ty jesteś żółwiem?
Nie. Ej, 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 on szczeka na mnie.
<laughs> Naszczekał na niego. Ej, słyszałaś?
Ja idę do środka.
No, słyszałam!
Ej, ej, piesku, idź, naszczekaj na niego jeszcze głośniej.
Schowaj się, Niko, lepiej.
Dobrze, dobrze.
No ja wiem, bo on mi na mnie szczeka ciągle, masakra, no.
Niko uciekł!
A! Szczeka na mnie, szczeka na mnie. Odejdź, odejdź, ja idę sobie.
Idź, idź, piesku, idź, nie gryź Niko.
Ej, piesek na niego naszczekał, dobrze.
Dobrze, jest po naszej stronie, chodź do nas, zapraszamy cię!
<laughs> Chodź, piesku. Chodź, zapraszamy. Tutaj masz wielką willę.
Ale macie tutaj super.
Piękne. Tak, tu jest schronisko, tu masz kurczaczka, możesz sobie zjeść, masz tutaj hamburgera, kurczaczka, kości.
Jedzenia nie zabraknie, na pewno.
No, jedzenia ci nie zabraknie, tu możesz się załatwić jak chcesz, mamy toaletę, mamy papier, mamy piasek, mamy wszystko.
O, tak, tak.
O, super, toaleta.
Dokładnie.
O, fuj, co to było?
A u góry?
O fu! O nie, masakra.
Dobra, nie przeszkadzajmy mu.
<laughs> O nie. <coughs> O nie. <coughs> Nie no, tragedia, to jeszcze musiałeś tutaj się spierdzieć? <laughs>
A co wy ludzie nie robicie kupy?
Dobra, chodź, chodź, zostaw ten już kibel, no nie wytrzymię, zostaw ten kibel. Dobra, zamykamy.
Chodź pokażemy mu, co mamy na górze.
Tak, tak, okej, a na górze to zaraz, zaraz pokażemy później.
Dobra, to jak będzie więcej piesków.
Widzowie, oglądajcie do samego końca, pokażemy wam później, co mamy u góry.
Tam jest coś ekstra.
A my idziemy po kolejne zwierzątka, chodźmy, chodźmy.
Zapraszam do mnie, zapraszam.
O, co to za pies idzie, jaki wkurzony.
Ej, on jest trochę groźny.
O, Jakiś groźny.
Hej, piesku!
Wow, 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 wow.
Ja nie wiem, czy ja bym go chciała.
Ej, my chyba takich nie chcemy, co?
Nie, dobra, to niech tam idzie do nich.
Chodź, mam kosteczkę, chodź za mną.
Ten wielki pies wybrał słabe schronisko. Ja.
A to dobrze, może tam iść.
Ej, chodźmy do nich sprawdzić, jak tam u nich jest w schronisku, co?
O, dobra, zobaczmy.
Okej, chodźmy, podejdźmy sprawdzić schronisko konkurencji. Wow, oni mają takiego złego kotka. Uwaga, uwaga, co tu jest? Co tu jest?
Co, grzyby tu rosną?
Fajnie tu mamy, nie?
Ej, słabo tu macie, Lumi. Tu macie brudno, jest tu ziemia.
A nie, słuchaj, wpadłam w pajęczynę.
Co? O, pajęczyna tu jeszcze jest.
Pajęczyny wy macie w schronisku.
O, i tutaj mamy pieska, który ma taki wielki ogon. Jo, ale ma, jakie zęby ma. Ej, ej, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. A tu są kanały. Ej, patrzcie, tu jest kanał Niko i kanał Majki. Ej, to są moi koledzy, widzowie, wpadajcie, zostawcie im subika. Majki nagrywa na YouTubie, to jest z mojego teamu i Niko, który też tutaj był, tylko gdzieś poszedł. Gdzie masz swojego kolegę?
Schowałam Niko, żeby nie odstraszał zwierząt.
Aha, Niko poszedł, się schował. Ale wejdźcie na kanał Niko, wbijmy mu 20 tysięcy i tu jest kanał Majki, patrzcie, on... O, wrzucił filmik! Wow, on... Zostałem adoptowany przez rodzinę diabła. Wow, ale fajny odcinek. Link macie w opisie, klikajcie, wpadajcie i zostawcie im subika. Dobra, a teraz idziemy zobaczyć, co wy macie u góry, jestem ciekawy.
Chodź, piesku, pokażę ci twój pokój.
Wow. Ej, macie pokoje tutaj, wow.
Tak, proszę, to może być twój,
O!
O fuj!
możesz tu zamieszkać.
Tu jest pokój z pajęczyną.
O nie! Nigdy bym nie chciała takiego pokoju dla mojego psa.
To jest słabe. A zobaczmy tutaj. Co to oni śpią ci na...
Tak samo?
Na liściach ci śpią? Serio?
Oni tak lubią, na słońce wygodnie.
O.
Jeszcze taczkę masz? O nie, taczkę z liśćmi.
A, to nie posprzątałam, bo tutaj trochę pracowałam.
Ale słabo. U nas jest lepiej. Dawaj, Patty, do nas. Do nas chodźmy!
O wiele lepiej.
Do nas chodźmy, do nas chodźmy. Nasze schronisko jest najlepsze.
To prawda, nasze pieski są zadowolone i szczęśliwe.
Tak, tu się kotki bawią piłeczką, mają karmę. O, patrzcie, jaki ładny koteczek. Taki super ładny. Dobra, zapraszamy koty, zapraszamy psy.
Zapraszam do mnie, u mnie jest fajnie.
Nie, do mnie, do mnie, zapraszamy do nas, zapraszamy.
Zapraszamy do nas.
O, idzie, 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 idzie. Uwaga, kto to wybierze.
Ej, to Marszal, Marszal, to jest Marszal.
Dobra.
O, cześć wam.
O, jaki super.
O!
Cześć.
Hej, chcesz zobaczyć moje schronisko?
Cześć. No pewnie, a masz tam wodę?
No, pewnie, że mam wodę, chodź, mam dużo wiaderek.
O nie, wybrał schronisko ich.
<laughs> Zabrałam go!
O nie.
O nie.
<laughs> Będzie mój.
O nie, dobra, może zrezygnuje i później jak zobaczy, wiesz, że tam jest tak brudno, to może przyjdzie.
O.
Zapraszamy kolejne pieski, kotki, zapraszamy psy, może psy, zapraszamy.
Najlepsze schronisko w okolicy.
Psy, najlepsze pieski, szczęśliwe, uśmiechnięte, zapraszamy, zapraszamy. O, kot idzie, o nie, nie wiem, czy ten kot nas wybierze.
O, jakiś czarny kot idzie.
O nie, najgorzej. Dzień dobry, kotku.
<clears throat> Cześć.
O, jaki czarny, o, nie wiem, czy takiego bym chciał. Czarny kot, o, te koty czarne przynaszają takiego pecha, słyszałaś?
Niech Lumi wyjdzie i zabierze tego kota, bo takiego czarnego ja nie lubię.
Dobra, my nie przyjmujemy takich kotów. <laughs>
Tutaj nie ma miejsca.
O fu, ale tu śmierdzi.
Wow, uciekł! I co, dlaczego uciekłeś?
Tam bardzo śmierdzi i jest brudno. I woda jest też brudna.
O, to chcesz do nas pójść?
O, to u nas nie ma takich, u nas są najlepsze warunki.
No pewnie, a macie wodę?
Tak, mamy wodę, chodź!
I to bardzo dużo mamy wody.
Możesz tutaj przyjść.
Chodź, kotku, ja dam ci mleczko.
Mamy tu wodę, możesz się tutaj wykąpać.
Chodź, mam dużo mleczka.
No, my mamy najlepsze.
Wow, macie basen!
Tak, my mamy taki super tutaj, widzisz?
Juhu, pobawię się w basenie.
Ale fajnie i pobawi się, o, lubisz wodę. Wow.
Kocham wodę, woda jest najlepsza.
Okej, super, to pobaw się, dobra. Marszal u nas zostaje, zobaczmy kolejne.
Jupi!
Zapraszamy zwierzątka, zapraszamy, zapraszamy. Co to za kot idzie lawowy?
Wow!
Wow.
Ale jesteś ekstra!
Kot lawowy. On ma lawę.
Ja nie wiem, czy on mi się podoba.
Ej, kocie, oni nie lubią kotów, oni mówili, u mnie jest dla
I pies jest.
O, piesku, chodź do nas,
kotków.
Chodź do nas, piesku, chodź, piesku.
pieseczku.
O nie.
Chodź, dam ci mleczko, kotku.
Wybierają ich, o. Dobra, ale czekaj, ten przyszedł do nas, dobra, dobra, dobra.
Chodź, piesku, tak, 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 zapraszamy.
Ten kot wybrał ich, może on lubi lawę. No ona go wzięła na mleko, dobra, to my bierzemy go na kość. Chodź, mam kość, chodź, chodź. Może pogramy w piłkę, chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj, chodź tutaj.
No, idź, pieseczku.
Dlatego, ej, dla takiego dużego to możemy pograć w piłkę. Uwaga, wchodzimy do góry, patrzcie, co mamy tutaj! Mamy boisko na naszym drugim piętrze. Jest wielkie boisko, mamy piłkę normalnie, która działa. Mamy też prysznic. Chodź, piesku, możesz się wykąpać. O, patrz, pobiegł do piłki. Patrz, patrz, mamy prysznic, on działa. O, widzicie? Wow, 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 a skaszowi, czekaj, o, dobra, zapaliłem. Mamy prysznic i tu normalnie woda leci, widzisz? Chodź, piesku, się wykąpiesz, włączę ci prysznic.
O, możesz się odświeżyć.
Chodź tutaj, chodź, o, patrz, patrz. O, kąpię się, widzisz? Czekaj, to włączę.
O!
O, kąpie się piesek fajnie, patrzcie, myju, ciapu, ciapu, myju, fajnie. O, super. Dobra, a teraz możemy pograć w piłkę. Ej, dawajcie, wy dwójkę na mnie. Kto strzeli gola? Dawaj, dawaj.
Dobra, to dawaj, pieseczku.
O, dobra, dobra,
O! Dawaj, dawaj! A!
ja wygram to. O nie, nie, a celnęli, no nie, serio.
Przyjmuję! O! Jest! Udało się.
Dobra, czekaj, teraz moja kolej, odsuń się, teraz ja idę. Dobra, 3.
Pieseczku, ja bronię! Okiwaj go, okiwaj!
Jest, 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 dobra, dobra, wychodzę.
Ahaha!
O nie, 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 strzelę to, strzelę to, strzelę to.
Odbiłam! Dawaj, piesku! Szybko biegnij!
A, nie, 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 nie. A, strzelił mi drugi raz.
Jest! <laughs>
No, a teraz ja muszę strzelić. Szybko, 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 szybko.
O nie!
Ja strzeliłem!
Nie!
Gol! Widzisz? Możemy się tu pobawić. Ej, tu pieski będą mogli sobie pograć w piłkę. Będzie super, patrz, jak się bawi fajnie.
Będą sobie meczyki urządzać.
No, piłka normalnie działa. Patrzcie, on sobie idzie i normalnie sobie odbija fajnie. Patrz. Puu, fajnie tak i pół. Leci tutaj. Puu, puu.
Super jest ta piłka.
Zapraszamy kolejne zwierzątka, zapraszamy pieski, kotki, wszystko się znajdzie, zapraszamy.
Zapraszam do mnie, zapraszam.
Nie, do mnie, nie, nasze schronisko jest lepsze niż twoje.
Do nas!
My będziemy mieć wiele lepsze niż...
O, Chodź, Shiba, Shiba, my się lubimy przecież.
Uuu, teraz więcej, patrzcie, Shiba przyszedł, jakiś piesek taki, wow, czarno-biały i tam jeszcze, wow, ile tu ich idzie. I Sky przyszła, i jeszcze Pimpek. O, cześć, ile tu zwierzątek przyszło. Ej, muszą wszystkie być nasze, Patty.
Dobra, dawaj, dawaj ich ja i pójdę ugotować coś
Okej, wszystkie
Nie, ja
lepszego,
nasze, wszystkie nasze.
schronisko wybrać.
żeby ich zwabić.
Okej, zapraszamy, weź rybkę, weź rybkę, jakoś.
Hej, Sky, ja cię bardzo lubię, wiesz?
Musimy wybrać.
Dobra.
Naprawdę? Tak, lubię cię bardzo, Sky.
O nie, ona ściąga więcej. O, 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 o.
Chodź, chodź do mnie.
Zobaczę, jak jest u ciebie w schronisku. Na pewno masz tam bardzo ładnie.
Mam dla ciebie pokój.
O, Shiba się wkurzył. Ej, patrzcie.
Chodź.
Shiba przyszedł zdenerwowany. Jo. Shiba wkurzony. Patrzcie, nie chcesz tam, Shiba, iść? Nie chcesz? Shiba. O, patrz, serduszka dał. <laughs> Kiwa, że nie. Patrzcie, a zobaczymy. Zapraszamy do nas, zapraszamy do nas. A Sky tam.
Nie, to ma być ten pokój?
Tak, to jest twój pokój, Sky, specjalnie dla ciebie.
Przecież tutaj rośnie jakiś mech na ziemi. Wy cały domek macie z ziemi, no nie
U, ej, ona się wkurzyła. Sky się
Chyba się wkurza.
wierzę w to.
zdenerwowała.
To jest dobry moment, weźmy ją, przejmijmy ją.
O, wyszła, wyszła, Sky, chcesz do nas iść?
Sky, wracaj!
Chodź do nas!
Ahaha, nie chcą iść, nie chcą iść, nie chcą iść.
Dla mnie.
I idą do nas, idą do nas.
O, ja mam najlepsze schronisko przecież!
Ale Lumi się wkurzyło, jak zaczęła nawalać. Ha, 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 my będziemy, my będziemy.
O, dajcie mi moje zwierzaczki, Sky jest moja!
Chodźcie, chodźcie, zwierzaczki. Nasze schronisko jest najlepsze. Tu znajdziecie wszystko. Będziecie mogli pływać, spać, jeść, oglądać i się... O, Shiba poszedł sobie już na toaletę. <laughs> No, a tutaj macie jedzonko tak samo. Ej, co ten kot robi? Pimpek, co ty robisz? Ej, kocie!
O fuj, on powinien iść do tego drugiego schroniska.
No nie, on sobie jeździ. A tak koty chyba tak robią, że sobie jeżdżą tyłkami po dywanie, nie?
No chyba tak. Ej, wiesz co, ja widziałam tam takiego pieska, który uciekł malutkiego. Pójdę po niego, zabiorę go do naszego schroniska, dobra?
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, dobra.
Czekaj, ja muszę go złapać, bo on był taki słodki, uciekł, chyba się przestraszył.
Okej, Patty pobiegła po pieska. A teraz pokażę moje rzeczy, które też mam dla zwierzątek, na przykład pieska. Moim tutaj zwierzątkom. Chodźcie tutaj. Kiciuś, chodź, chodź Shiba, chodźcie. Chodźcie wszyscy, zapraszam. O, podeszli tak blisko, blisko. Patrzcie, co ja mam. Mam koszulkę takiego pieska Shiby. Mam latający dysk premium, taki fajny, widzicie? O, jak się patrzą.
Wow, ale fajne rzeczy.
No, takie fajne rzeczy. I serduszka ma na oczach, patrzcie, Shiba. I takie wy też patrzcie, o, <laughs> Pimpek nawet się przytula. Możecie też mieć, widzowie, i wy takie fajne koszulki, na przykład turkusowe z logiem Shiba, albo poduszkę z kością, na której możecie się położyć. O, wpadajcie, link w opisie smileslow.pl, zobaczcie sobie. O, a ja idę się położyć.